Dzień dobry! Jeżeli nie macie pomysłu na fajne danie, na dobrą kolację, może i romantyczną, polecam Wam bardzo to danie. To będą szparagi zawijane w szynkę i zapiekane z serem. Co będzie potrzebne do przygotowania takiego dania? No przede wszystkim szparagi. Ja mam białe szparagi, ja jestem zwolenniczką białych szparagów, dlatego że one są subtelne i delikatne w smaku. Do tego zawijania szynka surowa, długo dojrzewająca szynka parmeńska i ser żółty, w który będę zawijać te szparagi. Tutaj widzicie, jest w kawałku ser, jest to ser cheddar, też długo dojrzewającym, którym posypię je potem po wierzchu. Szparagi, ponieważ będę najpierw gotować, przyda się również garnek, sól i cukier, gdzie będę je gotować w tym garnku, a potem będę je zapiekać. Zapiekać je będę na blasze z papierem do pieczenia. Zaczynam od włączenia piekarnika dwieście stopni. Do garnka wlałam wodę. Tą wodę osoliłam i dodałam również cukru. Soli pół łyżeczki, cukru około jedną łyżeczkę. W tą wodę w tej chwili zagotuję, żeby te szparagi włożyć do wrzątku. Wszystko po to, żeby jak najwięcej w tych warzywach zostawić aromatu i smaku. Wodę przykrywam i zabieram się za obieranie szparagów. Szparagi ja wybieram białe. One są dla mnie bardziej odpowiednie w smaku, są bardziej subtelne i delikatne. Jeżeli macie wątpliwości, jeżeli chcielibyście wiedzieć więcej o szparagach, czym się różni, różnią, które wybrać, jak wybrać te świeże, jak je przechowywać, polecam Wam, tutaj umieszczę link, film, w którym opowiadam o szparagach, właśnie o tych wszystkich szczegółach dotyczących szparagów, które są dosyć istotne przy ich wyborze. W tej chwili zabieram się za obieranie moich szparagów, ponieważ białe szparagi należy obrać, aby pozbyć się ich łyka. Zaczynam od odłamania końcówki. Na długości szparaga około jednej trzeciej, jednej czwartej tą końcówkę trzeba odłamać. Zobaczcie, ona ma łyko i właśnie tego łyka będę się pozbywać, obierając szparagi. Jak obierać szparagi? No zwykła taka obieraczka do warzyw. Zaczynam tutaj przy główce i pociągając do dołu ściągam to łyko. Bardzo dobrze jest obrać to łyko, dlatego że ono jest potem nieprzyjemne w czasie jedzenia i może popsuć nam całe danie. Szparagi są już przygotowane do gotowania. Teraz jak gotować? Nie każdy ma garnek przeznaczony do gotowania szparagów. Jak wygląda taki garnek? Jest to wysoki garnek, czasami jeszcze z takim koszyczkiem, w który wkłada się szparagi i gotuje. Myślę, że nie ma sensu kupowania takiego garnka. Pokażę Wam, jak w domu, w każdym, nawet w tak dużym garnku, dzisiaj celowo wzięłam garnek za duży, ugotować takie szparagi.
Te szparagi należałoby związać. Dobrze by było związać i proszę, nie róbcie tego gumką, recepturką. Dobrze by było związać bawełnianym sznureczkiem, bawełnianym, bawełnianą tasiemką. Ale od pewnego czasu ja zamiast tej tasiemki używam bandaża. Dlatego, że one wtedy lepiej się trzymają, nie trzeba ich wiązać w kilku miejscach. Zobaczcie, jak to robię. Obcięłam kawałek bandaża. Jest to dużo większy kawałek, dlatego żeby łatwiej mi było to potem zawiązać. Ten bandaż kładę na talerzyku obok i szparagi wyrównuję na talerzu. Kładę na bandażu i teraz zobaczcie, pomimo że tych szparagów jest dużo, po prostu zawijam z jednej i z drugiej strony i związuję na supełek albo na kokardkę, jak wolicie. Tak przygotowane szparagi są gotowe do gotowania. Ja w tej chwili zdejmę pokrywkę i włożę je do mojego garnka. Szparagi w garnku powinny być zanurzone do około dwóch trzecich yy, albo nawet trzech czwartych wysokości, dlatego ja tą, tę wodę w garnku uzupełnię. Jak długo gotować szparagi w wodzie? No białe szparagi około piętnastu minut, zielone połowę tego czasu. Ja będę swoje szparagi gotować dziesięć minut, dlatego że później będę je zapiekać w piekarniku. Dlaczego szparagi powinno gotować się na stojąco? Dlatego, że ich końcówki, te główki, one są dużo bardziej miękkie i delikatne. Po zanurzeniu w wodzie rozgotowałyby się szybko, byłyby szybciej miękkie niż cała reszta szparagów. Dlatego zobaczcie, tutaj one się gotują w tej parze, ta woda intensywnie bulgocze. Garnek z wodą, w którym gotujecie, musi mocno pracować, musi mocno bulgotać. Minęło dziesięć minut, dla moich szparagów już wystarczy. Jeżeli wasze szparagi są zielone, to bardzo ważna taka wskazówka ode mnie. Włóżcie je po wyjęciu z wrzątku od razu do wody, z zimnej, lodowatej wody, może nawet z kostkami lodu, ta woda być będzie bardziej chłodna. Dlaczego? Dlatego, że szparagi wtedy zachowają swój intensywny zielony kolor. Szparagi wyjmuję z wody i odstawiam do ostygnięcia. Polecam Wam bardzo bandaż. Ja w tej chwili je rozwiążę po to, żeby one szybciej ostygły. Dlaczego jeszcze raz bandaż? Dlatego, że związane sznurkiem one się odcisną, a są to bardzo delikatne warzywa.
Szparagi już wystygły i to jest dobry moment, żeby zacząć je zawijać. One muszą wystygnąć tylko po to, żeby się nie poparzyć. Na plasterku szynki układam, zobaczcie, serek. Ja sobie go podzieliłam po to, żeby mi nie wystawał poza szynkę. Układam szparaga i zobaczcie, w taki prosty sposób go okręcam, zawijam i odkładam na blachę. I tak ze wszystkimi szparagami. Szparagi, jak widzicie, są już wszystkie ułożone. Teraz je posypię drobno startym serem, takim aromatycznym. To jest akurat mój, to jest cheddar długo dojrzewający. Ten ser podczas zapiekania zrobi się chrupiący, on stwardnieje i będzie chrupiący. To jest dodatkowa zaleta tego dania. Mogę już w końcu moją blachę włożyć do piekarnika. Blachę włożyłam na środkową pozycję. Na razie jest to ogrzewanie górne i dolne. Po pięciu minutach ja włączę termoobieg i włączę górną grzałkę. Wszystko po to, żeby ten ser, który jest na górze, zrobił się chrupiący. Minęło pięć minut. Ja teraz wyłączę grzałki górną i dolną, włączę termoobieg i grillowanie z góry. W tym celu jeszcze dodatkowo możecie podnieść blachę wyżej, natomiast ja znam już mój piekarnik, wiem, że nie ma takiej potrzeby. Podczas zapiekania, tego drugiego zapiekania z termoobiegiem musicie pilnować. W moim piekarniku to były trzy minuty. Na wierzchu zrobiła się chrupiąca skorupka. Mogę już wyjmować swoje szparagi. Przygotowanie takiego dania ze szparagów w chrupiącej szyn-, szynce naprawdę nie jest trudne. Spróbujcie, myślę, że się nie zawiedziecie. Ja polecam, subskrybujcie kanał, bo będzie więcej takich sprawdzonych, dobrych i pewnych przepisów. Życzę Wam jak zawsze smacznego i ja idę już jeść te szparagi, bo powinno się jeść je na ciepło. Do zobaczenia!